Witam was, z tej strony EX-GLIDIATOR. Będę dziś grał w grę Godlike Burger, w którym będę smażył burgery. Sama nazwa mówi. Dobra. A Galaktyka. A myślałem, że to jest wielki jakiś klops na początku, ale okej. No to fajnie, mieszkam w jakiejś przyczepie na wysypisku śmieci. Jakieś załamanie. Czyli bohater wspomina przeszłość, na to wygląda. A był... A czyli pracował w różnych pracach, był bezdomny, okej. A, załamanie ma. Czyli to wygląda, że babcia mu robiła hamburgery. Ciekawie. Okej. To babcia dalej robi burgery? I wszyscy lubili te burgery. Ciekawie jest. A, okej, to już wiemy, na co odeszła. Czyli... Okej, bohater będzie gotował. Coś mu chyba nie wychodzą te burgery. Okej, czyli bardzo gówniane burgery robi. He, ciekawie. <laughs> Ha, wybór. Robisz burgery albo umierasz. Trudno by się nie zdziwić, co by wybrał. Okej, czyli znowu restauracja będzie ten, rachunki, okej. Pusta lodówa, oni są zabici. A, i robi, okej. Z obcych jedzenie robi, dobra. O, to ciekawie jest.
Okej, czym będzie nas bla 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 uczył. Lewy górny róg. A okej. Czekanie, składniki. Dobra. Dobra, wiem, co kaman już. I czekamy, aż się jedzenie zrobi. Tak, czuję. Łe, to chwila, to czerwone, to ja myślałem, że to jeszcze chwileczkę. A i normalnie trzeba wziąć, Boże. Okej, z lodówki. Aha. I również się wszystko psuje. 52 dolce, jej. Bardzo dużo. Przyspiesz, zwolnij. Dobra, kapuję. No dobra. Coś tak. Co ja miałem zrobić? Aha, brawo ja. Aha, dobra, co lubi. No to on to lubi. Że co? Ty no, jeśli z niego ten kotlet idzie, no to chyba to będzie to, co myślę akurat. Że co? To ja też będę tutaj żywe trupy? Gdzie jest ta szafa?
A niech to będzie. Wait, co ja miałem zrobić? Okej. Nie wiem, żegnamy. Cokolwiek. Okej. A, okej. Czyli jakaś reputacja jest. To ja może... Dobra, już tam. Gościu mi dupy nie trój. Będą problemy, nie mamy składników. Nie. Dobra. Okej. Aha, czyli jak kopnę go, to... Ale ja nic nie mam. Czyli można normalnie dawać im kopa w dupę, okej? Ja mam dwa teraz, jest. Coś w końcu. Magia. Jeden chciał jak. Dobra, jeszcze sobie drugiego wezmę. Czyli tak, jeden chciał tak. Jest kotlet. Wait. Jakiś sos jeszcze. Na przykład. Dobra, bo ja im zaraz nie dam czegoś. Dobra, hehe, udało się. Dobra, no to teraz co? Oni będą żarli. Kiedy burger... Czyli jeden...
Okej, czyli my... No coś czuję, że to nie będzie brzmiało. Nie. Okej. Okej. Aha, okej. Coś tak czułem, że tak będzie, ale to takie specyficzne. Jakoś tu jest ten samouczek. Jak się myje, tego nie wiem. Dobra, i pewnie co, muszę zabić tego, co jest. Ja sobie chyba poczekam, bo coś spieprzyłem. Co ja mam zrobić? Tu mam, dobra, ja nie ogarnąłem. A ja go palę. Dobra, ja się pójdę umyć. A, i to jest koniec dnia dzisiejszego, okej. Brak wiadomości, fajnie. Nie wiem, z 20? Pić można. Nie, co jeszcze jest? Shift. A, czyli od razu mogę sobie zobaczyć wszystkie informacje.
Aha. A, czyli tu mamy różne te. Ukończ zadanie? A, czyli to jest ta Jun Kameira. Okej. Pieniędzy nie mam, jak zapłacić podatek. Dlaczego tu chcesz uczyć mnie? A, okej, z tego nikotyna. Czyli okej, czy że po prostu palili i tak dalej. Dobra, co to jeszcze jest? Okej, to jest takie. A tutaj już kupowałem to, nie? A, ciekawie. Halloween, kryminalista. A będziemy se w tym skinkiem grali. Okej. Okej, oni śmieci żrą. Okej. A to nie muszę wyczuć smrodu tej planety, dobra. No to czekamy na klientów. Dobra, idź tam do sracza. Nie, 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 nie. Nic nie widzisz, zdaje ci się. Choć tak w sumie. Dobra, z dwa niech będą. Będzie troszeczkę lepiej, bo nie wiem, ile mięsa jest teraz. Czyli który? A ten przyjdzie zamówić. Dobra, kopniak. Kurde, to my mamy więcej teraz rzeczy. Dobra, smażymy dwa. Jeden chce z tym, dobra, to tu już damy tutaj. Tu, tu.
No, lodówka się zepsuła, no nie no. Są mi se Chińczyki jakieś dali mi. Kurde, no wszystkie się psuły rzeczy tu nagle. Co 5 minut. Dobra. Klient numer 2 zamawiał to. To. Od razu smażymy. Gdzie? O, w tym sraczu. Dobra, nie będę go teraz zabijał na razie. Czy nam to wszystko starczy? Jestem ciekawy akurat. Kurde, co chwilę to się coś psuje. Dwa z serem. Dobra. Raz. Nie, ja dałem dwa sery tu. On zaakceptuje to? Czy to będzie źle, że dałem dwa sery? Właśnie, co jakie ja mam rzeczy? Nikotyna, nie wiem, no nikotyna jest tak bezsensowna, bo ja nie wiem, w którym oni momencie będą. Szczury międzygalaktyczne. Tutaj to jeszcze... Aha, okej. Muszę obserwować, gdzie oni idą. Nie, nie, czy ja spieprzyłem tego burgera? Uf, nie. Jeden klient gdzie chce iść, nie jest zadowolony, ale idzie do kibelka. Dobra. Ja bym go zabił, bo to bez sensu jest. Raz i dwa. Nie, nie, nie. Weź się, chłopie, szybciej szoruj, bo... Pomidorek. Klient 6 to chciał, ten to chciał. Dobra, szybko. Łe, ale szybko przyszli. Dwóch do kibla. Boże, jak to jest tutaj fajnie. To idealnie tych dwóch zabiję, by tylko zyskać mięso. Raz i dwa.
O nie, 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 nie. Nie, nie widzisz. Wcale klientów nie zabijam. Tak dalej, nie siekam. No. Ech. Co ja chciałem dać? A, klient chce z tym. A, bo już klientów nie ma. A co ja chcę zrobić? A, czyli normalnie, okej, jest git. Dobra, to wsadzam. Kurde, no. Znaczy, czy jak są takie będą psuły, to ja tutaj szlak jestem nie trafi. Nie wiem, czy go zabijać, czy już darować. No nie wiem, ja bym sobie po prostu go zabiję po prostu. O! No. Czynsz, rachunki. Dobra, spłacenie rachunków. Dobra, bo nie mam bladego pojęcia, kim ten koleś tam jest. I tak się prezentowała dzisiaj gra związana z Godlike Burger, który się robi burgery. Ja żegnam się. Na razie, do zobaczyska.